Już za chwilę będą się ścigać w tej gonitwie Wrocławska Trial, gonitwa przeszkodowa na dystansie cztery tysiące dwieście metrów, generalny sprawdzian przed Wielką Wrocławską, która już we wrześniu na wrocławskich Partynicach. Najważniejsza, największa gonitwa przeszkodowa w Polsce. Ale teraz Wrocławska Trial, czyli tak jak mówiłem wcześniej, generalny sprawdzian przed Wielką Wrocławską. Jeszcze ostatnie korekty tutaj ustawienia. I już zmie- zmierzają w kierunku linii startowej. Uniesiona w górę chorągiewka sędziego startera. I mamy sygnał do startu, gonitwa się rozpoczęła, powolny, taki niepewny ten start, no ale tutaj akurat nie muszą się zrywać, dystans jest długi, zwarta grupa, ładnie zgrupowane są konie na prowadzeniu Hades, za nim Reki, Netto, Hadrin zbliżają się do pierwszej przeszkody. Przez wszystkie konie została pokonana, na ostatnim miejscu w tym momencie galopuje Palazzo Corsini. Jeszcze około czterech kilometrów mają do pokonania, także tutaj tempo na ten moment nie jest zbyt forsowne. Zbliżają się do kolejnej przeszkody. Jako pierwszy Hades, na drugiej pozycji jest Hadrin, na miejscu trzecim tam Reki, e, blisko jest również Netto, blisko jest Celadon, Nick na ostatnim miejscu w tym momencie Palazzo Corsini. Będą przeskakiwać rów z wodą, jest to widowiskowa przeszkoda, ale również będą się tutaj zbliżać znowu do przejazdu przez przeszkodę wodną. Kolejna przeszkoda właśnie przed nimi.
Zbliżają się do przejazdu przez wodę. Zachęcamy do tego, aby gromkimi brawami swoich faworytów nagrodzić. Pokonują tym razem jako wszystkie również Palazzo Corsini niepewnie dosyć dużo stracił na tej przeszkodzie wodnej pod Pawłem Pałczyńskim. Palazzo Corsini odstaje nieco od stawki, a na prowadzeniu cały czas jest Hades, chociaż pozostałe konie mocno się tam do niego zbliżyły. Reki jest na pozycji drugiej, blisko tam Netto, blisko jest również Hadrin. Na ostatnią pozycję w zasadzie teraz odpada tam razem z Palazzo Corsinim Celadon. Zrobiły nam się jakby takie dwie grupy, na końcu dwa konie, to właśnie Palazzo Corsini i Celadon, a z przodu są Hades, Reki, Hadrin, Nick oraz Netto. Jeszcze raz będą pokonywać taką samą trasę w zasadzie jak pokonywały przed chwilą po starcie. Dość nietypowo rozmieszczone w tej gonitwie są te przeszkody. Będą później przez tysiąc siedemset metrów ścigać się po bieżni płotowej. Kolejna przeszkoda za, już pokonana przez wszystkie konie. Na prowadzeniu cały czas jest Hades, na drugim miejscu Reki, na trzeciej pozycji Netto, następnie Nick, dalej tam Hadrin, Celadon, Palazzo Corsini. Kolejna przeszkoda pokonana, pokonana. Hades cały czas jest na prowadzeniu. Siedem koni cały czas jest tutaj w walce. Jeszcze nie wiadomo tutaj, kto może wygrać. Nie ma większych odległości pomiędzy nimi. Żaden z koni dużo nie traci. Ponownie zbliżają się do rowu z wodą. Drugi raz będą go pokonywać i drugi raz będą się zbliżać do przeszkody wodnej. Hades cały czas na prowadzeniu. Tutaj dużo sił wymaga ta przeszkoda. Hades na prowadzeniu, Reki na pozycji drugiej, Netto na miejscu trzecim, Nick, Hadrin, Celadon i stawkę zamyka Palazzo Corsini. Ponownie zbliżają się do przeszkody wodnej. Wielkie brawa! Hades jako pierwszy, Reki jako drugi, ponownie jako ostatni. Już coraz mniej traci Palazzo Corsini, chociaż znowu z niewielkimi problemami pokonywał tę przeszkodę. Na prowadzeniu jest teraz Reki. Na drugim miejscu zdaje się, że tam przeszedł do przodu Nick, odpada nieco Hades, chociaż trzyma się tam blisko tego czoła stawki. Na pozycji czwartej jest Celadon, Hadrin tam blisko oraz Netto i na ostatnim miejscu Palazzo Corsini. I wybiegają, już zbliżają się tam do bieżni płotowej. Będą się tam ścigać prawie o, no, półtora, jedno okrążenie toru, niecałe. Na prowadzeniu jest Hades, na pozycji drugiej Reki, te dwa konie są na froncie, na pozycji trzeciej jest Hadrin, następnie Nick, Netto, Celadon i Palazzo Corsini. Jeszcze około tysiąc czterysta metrów do celownika, konie pokonują płoty, cały czas siedem koni bierze udział w tej gonitwie. Trudno tutaj powiedzieć, który z nich może wygrać, dlatego że naprawdę żaden jeszcze nie wysforował się jakoś do przodu. Reki razem z Hadrinem, to jest prowadząca dwójka, Hadrin, Reki.
Na miejscu trzecim Hades, na pozycji czwartej jest Nick, następnie Netto, Celadon i Palazzo Corsini już daleko e, za prowadzącą czwórką te trzy konie. Konie wchodzą teraz w zakręt, jeszcze około osiemset metrów do celownika. Hadrin jest na prowadzeniu, na pozycji drugiej jest Nick, kolejny płot pokonują konie, Hadrin, Nick, na miejscu trzecim Reki, na pozycji czwartej Hades. Te cztery konie oderwały się od pozostałych przed wyjściem na prostą finiszową. Jeszcze tylko dwa konie, jeszcze tylko dwa płoty pozostały do pokonania na prostej finiszowej. pięćset metrów do celownika. Hadrin jest na prowadzeniu, Nick na pozycji drugiej, Reki na miejscu trzecim, Hades na pozycji czwartej, ale tylko dwa konie oderwały się od pozostałych. Na trzysta metrów przed celownikiem i jeden płot przed nimi. Hadrin jako pierwszy, na pozycji drugiej jest Nick. Hadrin i Nick. Hadrin jeszcze sto pięćdziesiąt metrów do celownika. Zdaje się, że zmierza po zwycięstwo. Jeszcze tylko sto metrów. Hadrin wygrywa tę gonitwę. Na miejscu drugim Nick, na pozycji trzeciej Reki, na miejscu czwartym Hades, następnie Netto, Celadon i Palazzo Corsini. Oznaczony numerem siódmym Wałach Hadrin, w siodle jockey Niklas Loven, trener Robert Świątek. To oni prawdopodobnie zwyciężyli tę gonitwę, prawdopodobnie, bo jak zawsze musimy zaczekać na oficjalne potwierdzenie ze strony komisji technicznej, ale to właśnie oznaczony numerem siódmym Wałach Hadrin jako pierwszy minął linię celownika przed jedynką, czyli Wałachem Nick. Na trzecim miejscu finiszował Reki, na pozycji czwartej finiszował Hades.